Cześć! Z tej strony Agata Jasińska, psychodietetyk i diet coach. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Szczęście od kuchni, w którym poruszam tematy zdrowego odżywiania, racjonalnego odchudzania, psychologii i rozwoju osobistego. W tym tygodniu prowadziłam tydzień bezpłatnych konsultacji. Jestem w trakcie, ale mam już pewne wnioski, jak również mam pewne wnioski z moich spotkań z klientami, z klientkami na sesjach indywidualnych, jak również na kursie intuicyjnego odchudzania. I bardzo często pojawia się taki podobny schemat działania, który prowadzi do tego, że trudno jest nam się później zmotywować do odchudzania. Pojawia się takie pytanie właśnie, jak się zmotywować? A w momencie, jak zaczynam pytać o doświadczenia związane z odchudzaniem, to bardzo wiele osób okazuje się, że ma już doświadczenia i wyglądają one mniej więcej tak. Weźmy przykładową Basię. Basia kilka lat temu postanowiła, że zawalczy o siebie i schudnie. Bardzo często Basia miała bardzo konkretną wizję, taki cel, do którego dążyła. Często tym celem jest albo znalezienie sobie faceta, albo no, spodobanie się facetowi, który nam się podoba. A czasami to jest taka motywacja pod tytułem będę zdrowsza, będę ładniej wyglądać, zależy mi na dobrej sylwetce. No i Basia idzie do dietetyka albo gdzieś sobie sama wyszukuje diety, jadłospisy, ale często to jest współpraca z dietetykiem i bardzo skrupulatnie przestrzega zaleceń. Jest w tym doskonała, czyli je dokładnie to, co dietetyk zalecił, przygotowuje posiłki według rozpiski. Oczywiście dietetyk bardzo się stara, żeby te posiłki były dopasowane do gustu Basi. Słucha uważnie, co lubi, czego nie lubi, nie wkłada do tej diety produktów, które Basia nie lubi. No ale powoduje to tak czy inaczej, że Basia bardzo działa tak pod linijkę. Czyli jeśli to jest pięć posiłków małych, o określonych godzinach, to Basia stara się bardzo dokładnie tego przestrzegać. Do tego stopnia, że jadąc na imprezę czy na spotkanie rodzinne w okresie Wielkanocy, zabiera ze sobą pudełko ze swoim jedzeniem.
No jak się domyślacie, taka strategia sprawia, że Basia rzeczywiście pięknie chudnie, dlatego że tutaj kaloryczność jest obliczona przez dietetyka, no i wszystko prowadzi do upragnionego celu i Basia sześć miesięcy później, trzy miesiące później, rok później, to oczywiście zależy od tego, jaki był też w dużej mierze cel, osiąga swoją upragnioną wagę. No i oczywiście jest bardzo często wzmacniane to przez komunikaty i komplementy z otoczenia. Ludzie zauważają, doceniają, mówią: Basiu, jak ty pięknie wyglądasz, jak ty super schudłaś, jak ty to zrobiłaś, no ja bym tak nie mogła. No, Basia też liczy na to, że teraz to już na pewno znajdzie miłość swojego życia, bo przecież się podoba mężczyznom, podoba się sobie, czuje się po prostu szczęśliwa. Natomiast zachwyty z otoczenia dosyć szybko ucichają, no bo przecież no nikt nas nie będzie komplementował co tydzień za to, że schudłyśmy. No raz nam powiedział coś miłego i, e, i potem otoczenie się już szybko przyzwyczaja do tego naszego nowego wyglądu. Niekoniecznie pojawia się facet, okazuje się, że to nie zadziałało tak, jak myślałyśmy. No a z drugiej strony coraz trudniej jest nam utrzymać tę dietę, no bo tak, pod opieką dietetyka już Basia nie jest. Nie nauczyła się w tym czasie tak naprawdę, jak ma wyglądać, jak mają wyglądać posiłki, jak to w ogóle zrobić, co ile ma kalorii. No i Basia jakby trochę czuje się jak dziecko we mgle, tak? Zaczyna no, jeść normalnie, ale ona normalnie to pamięta sprzed odchudzania. Oczywiście no, stara się nie przesadzać, ale efekt jest taki, że pomimo tego nieprzesadzania zaczyna jeść coraz więcej. Stwierdza, że okej, no w sumie dobrze wyglądam, to jedno ciastko różnicy nie zrobi, w zasadzie dwa ciastka różnicy nie zrobią. No i w dosyć krótkim czasie tak naprawdę często traci tę kontrolę. Zaczyna tyć, a jak zaczyna tyć, to ma tylko wizję jedną, że kolejne odchudzanie wiązałoby się znowu z tymi restrykcjami, znowu z jedzeniem z kartki. No i to w jej głowie już w tym momencie jest bardzo, bardzo trudne. I Basia zastanawia się, jak się zmotywować. Najczęściej po roku, najpóźniej do pięciu lat, ale często właśnie do roku już te kilogramy wracają, często też z nawiązką, czyli to jest taki klasyczny efekt jojo. No i teraz pomyślmy logicznie. Jeśli Basia chciałaby się teraz zmotywować do tego, żeby znów się odchudzać i jej mózg ma w pamięci to doświadczenie, To przecież to jest w zasadzie niemożliwe, żeby się zmusić do tego, żeby po raz kolejny podjąć tak ogromny wysiłek, jakim jest bycie na diecie w postaci konkretnej rozpiski, głodu, bo tam się też często pojawia głód, te posiłki są małe, z oczekiwaniem efektu, który będzie trudno utrzymać. Bo Basia już wie, że schudnięcie jest trudne, a utrzymanie tej wagi jest jeszcze trudniejsze. No i to powoduje, że po prostu uruchamiają się wewnętrzne opory. Nasza podświadomość mówi: Basiu, nie idź w to, ty już tam byłaś i to nie zadziałało. No ale logiczny umysł mówi: kurczę, przecież jak byłam na tej diecie i miałam tą silną wolę i się trzymałam tej rozpiski, no to przecież to działało, to działało, chudłam, czułam się lepiej, byłam przez moment szczęśliwa. To dlaczego ja nie mogę teraz zmotywować się do tego, żeby po raz kolejny być na diecie? No właśnie dlatego, że tak naprawdę w głębi duszy nie wierzysz w to, że tę nową wagę uda Ci się utrzymać. Po prostu. Trudno się zmotywować do zrobienia po raz kolejny czegoś, co już wiesz, że nie działa w długim okresie. Z drugiej strony, jak rozmawiam właśnie z klientkami, pytam, ok, wiesz już, że taka dieta na sto procent, restrykcyjna, taka bardzo pod linijkę, działa, ale na krótko, bo potem się pojawia efekt jojo, to co ty na to, żeby zmniejszyć te wymagania, oczekiwania, żeby to była dieta na osiemdziesiąt, na dziewięćdziesiąt procent. Tu często pojawiają się takie myśli, że no nie, przecież jak zjem jedno ciastko, to już, to już poleci. Jak sobie odpuszczę, gdzieś tam poluzuję, to już poleci. Czyli to jest takie przekonanie, że ja nie będę potrafiła wytrwać na takiej diecie z elementami rekreacyjnymi, takiej elastycznej, no tylko po prostu już poleci po całości. Druga, drugi argument, jaki się pojawia, to jest taki, że no ale ja nie umiem gotować, ja nie wiem, co kupić w sklepie, ja tego nie potrafię. No i teraz tak, jeżeli nie potrafisz, nie umiesz, no to zobacz, w samym słowie nie umiem kryje się umiejętność. Jeśli nie umiesz, to możesz się nauczyć. I nikt nie rodzi się z umiejętnością sprawnego gotowania, przygotowywania posiłków, i, i prowadzenia zdrowego stylu życia. Oczywiście jesteśmy lepiej lub gorzej wyposażeni z domu rodzinnego w tego typu umiejętności, bo albo byłyśmy, albo nie zachęcane do przygotowywania wspólnych posiłków i te posiłki były albo właśnie bardziej zdrowe, albo mniej zdrowe. No i oczywiście pewne osoby mają bardziej, większy, lepszy talent, większy talent do smaków, do łączenia smaków, inne trochę mniejszy. Ktoś lubi bardziej, ktoś lubi mniej gotowanie. Ale zobacz, jeśli na przykład chcesz nauczyć się prowadzić samochód i masz taki cel, który ci przyświeca, że chcesz czuć się wolna, chcesz po prostu wsiadać i jechać, gdzie potrzebujesz, załatwiać swoje sprawy, no to wiesz, że nie zrobisz tego w inny sposób niż poprzez po prostu naukę, poprzez pójście na kurs prawa jazdy. Wiesz, że to będzie stresujące, że na początku ci nie będzie wychodziło, że potrzebujesz po pierwsze nauczyć się przepisów ruchu drogowego, ale potrzebujesz trenować po prostu prowadząc samochód. Najpierw prowadzisz ten samochód pod okiem instruktora, potem wyjeżdżasz już samodzielnie z nowym prawem jazdy, ale oczywiście też cały czas gdzieś tam jeszcze jesteś uważna, jeszcze skupiasz całą swoją uwagę, wymaga to od ciebie większego zaangażowania, żeby prowadzić ten samochód, aż w którymś momencie dochodzisz do miejsca, w którym prowadzisz w sposób już taki bardzo, no prawie że automatyczny, tak? Jeżeli, szczególnie jeżeli jeździsz tymi samymi drogami. I nawet jeżeli zdarzy ci się wypadek, jakaś stłuczka, nawet z twojej winy, no to przecież mówisz sobie, okej, okay, no przez chwilę będę miała trochę większy być może stres w tej jeździe, no ale nie poddaję się, chcę dalej jeździć, chcę ten cel swój realizować. I to jest bardzo podobnie z umiejętnością przygotowywania posiłków i organizacji życia pod jakby względem zdrowego stylu życia. Tutaj też jest trudno bez po prostu uczenia się. Nikt się z tą umiejętnością nie urodził. I tak jak w, samocho- w nauce jazdy samochodem jest tak, że no nie da się tak po prostu wsiąść za kółko i pojechać. Nie da się nauczyć prowadzenia auta z czytania zasad ruchu drogowego i czytania o tym, jak się auto prowadzi. I są osoby, które mają większy dryg, powiedzmy, talent do prowadzenia auta i będzie im łatwiej się nauczyć. I są takie osoby, którym będzie trudniej. Ale każdy, kto chce i kto widzi w tym cel, sens, jest w stanie się nauczyć. Jednym być może zajmie to trochę więcej czasu, innym trochę mniej czasu, ale każdy jest w stanie się nauczyć. Tak mówił mój instruktor. I ja to też potwierdzam z autopsji. Znam takie osoby, które uczyły się właśnie prowadzić auto po pięćdziesiątce. Po prostu przez to, że życie zmusiło te kobiety do, do tego, a prawdopodobnie gdyby nie to, to nie, nie, nie miały takiej wiary w siebie i inni prawdopodobnie nie mogli nie mieć wiary w to, że ta osoba może się nauczyć jeździć. A okazało się, że nauczyła się jeździć i jeździ. I tak samo jest ze zdrowym stylem życia i z umiejętnością przygotowywania posiłków i z umiejętnością tego, tych wyborów good enough, wystarczająco dobrych. Tylko potrzebujesz zacząć się tego uczyć. I jeśli spróbujemy sobie wyskalować, że zero procent to jest dieta totalnie śmietnikowa, a sto procent to jest ta dieta restrykcyjna, której ty podążasz za gotową rozpiską od dietetyka, to powiem Ci, że taka idealna dieta na czas odchudzania to jest takie dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Czyli ważna jest ta umiejętność, żebyś Ty potrafiła sobie te dziesięć procent wpleść, e, takich produktów, posiłków, które są dla Ciebie ważne, smakowite i po prostu będą sprawiały, że nie będziesz się czuła właśnie tak bardzo na diecie, tak? Że ta dieta będzie taka bardziej znośna dla Ciebie. Potem jak już schudniesz, to często nawet osiemdziesiąt procent wystarcza, tak? Czyli właśnie starasz się, żeby osiemdziesiąt procent Twoich posiłków to były posiłki zdrowe, odżywcze, a pozostałe dwadzieścia procent mogą troszkę odbiegać już od tej normy idealizacji. Natomiast to cały czas, zauważ, jest ogromna przewaga zdrowych wyborów. Czyli Ty możesz sobie pozwolić, nie wiem, raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu jakiś posiłek, nie wiem, czy w weekend jakiś lunch, czy jakieś lody, czy, czy w piątek wieczorem może coś tam zjeść takiego bardziej rekreacyjnego, ale też oczywiście z umiarem, no bo dawka czyni truciznę, tak jak zawsze to powtarzam. No i teraz, tak jak wspomniałam, kobiety boją się, że jak będą chciały komponować tą swoją dietę na osiemdziesiąt, na dziewięćdziesiąt procent, to, to po prostu no, gdzieś to znowu poleci w stronę zera, tak? W stronę tego, że będzie zupełnie śmieciowo. No i tutaj ważne jest to, żeby zadziałać małymi krokami i ja raczej zachęcam właśnie, żeby iść od, od nie wiem, tego, na ile teraz procent oceniasz tą swoją dietę na tej skali zdrowego stylu życia, zdrowego odżywiania i iść w górę tej skali, a nie odwrotnie. Czyli jeśli na dziś mówisz, że okej, no na dziś ta twoja dieta to jest takie czterdzieści procent, to znowu nie próbuj od razu wskoczyć na dziewięćdziesiąt procent, że od poniedziałku w ogóle wszystko będzie idealnie. Co możesz zrobić, żeby przejść z czterdziestu do pięćdziesięciu procent, a potem może przejdziesz na sześćdziesiąt procent.
Bo ta nauka to jest proces i tak jak wsiadasz do samochodu, to nie pojedziesz od razu super. Tak samo jak zaczynasz wprowadzać ten zdrowy styl życia, to będzie Ci trudno. Potrzebujesz tam wielu rzeczy się nauczyć. Natomiast jest to, no mogę powiedzieć, jedyna, jedyna droga do tego, żeby po prostu to, to jedzenie stało się tylko jedzeniem, żeby nasze życie nie kręciło się wokół jedzenia, żeby dojść do takiego poziomu komfortu, że ty po prostu wstajesz rano, otwierasz lodówkę, wiesz, co tam możesz wybrać, co z czym połączyć, jaka mniej więcej porcja nasyci cię, jak to, jak te produkty połączyć, co wybrać, żeby ten posiłek był sycący, satysfakcjonujący, żebyś czuła się najedzona, ale nie przejedzona i żebyś potrafiła sobie właśnie od czasu do czasu coś rekreacyjnego zjeść i żeby właśnie po tym czasie odchudzania też dalej ten styl życia utrzymać, bo o to chodzi. Tak, nie ma sensu odchudzać się, jeśli masz potem wrócić do starych nawyków, bo będziesz miał efekt jojo i wtedy w ogóle szkoda pary, tak, szkoda zachodu. Jeśli już decydujesz się, żeby schudnąć, no to naprawdę to jest bardzo ważne, żeby uczyć się w tym czasie już odchudzania takiego stylu życia, który zostanie z tobą na zawsze. Ty po czasie, po momencie jak osiągniesz tą swoją sylwetkę, to będziesz mogła jeść trochę więcej, ale nadal stosując te same zasady, natomiast nie będziesz mogła jeść tyle, ile jadłaś przed odchudzaniem się, dlatego że twoje zapotrzebowanie kaloryczne wynika między innymi z twojej wagi, więc jak ta waga będzie spadała, to twoje zapotrzebowanie będzie się zmniejszało i na przykład jeśli przed odchudzaniem mogłaś jeść, żeby zachować, nie wiem, swoje osiemdziesiąt kilogramów, załóżmy dwa tysiące czterysta kalorii, to teraz na przykład być może przy sześćdziesięciu kilogramach będziesz mogła jeść tylko, nie wiem, dwa tysiące dwieście, dwa tysiące sto, tak? Tu oczywiście jeszcze waga, jeszcze wzrost i wiek, ale tak dla zobrazowania, prawda? Czyli ty będziesz już mogła jeść mniej kalorii, żeby utrzymać tą nową wagę, czy będziesz musiała jeść mniej kalorii, no chyba że zwiększysz aktywność fizyczną, co też jest możliwe, tak? Że być może w toku tego uczenia się zdrowego stylu życia spodoba Ci się jakaś aktywność fizyczna i nie mówię tutaj stricte o siłowni, ale może rower, może będziesz częściej wychodziła na spacery, może więcej będziesz bardziej energicznie wykonywała jakieś prace domowe, czy, czy chętniej właśnie gdzieś wychodziła na zewnątrz i nie wiem, uprawiała ogródek. Także to są też wszystkie takie metody na takie łagodne zwiększenie aktywności fizycznej.
Trudno jest się zmotywować do czegoś, co wiemy, że nie działa. Więc nie dziw się, że po takim doświadczeniu restrykcyjnej diety zakończonej efektem jojo nie jesteś w stanie się zmotywować do tego, żeby po raz kolejny wejść w ten proces. Co więcej, myślę, że nie ma sensu, no bo robienie w kółko tego samego i oczekiwanie innych rezultatów, no jest głupotą. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś zastanowiła się nad innym właśnie sposobem. Nad tym, żeby raczej pójść w stronę modyfikacji Twojego obecnego stylu życia, tak żeby on był coraz bardziej wspierający i od strony odżywiania, i od strony aktywności fizycznej, i od strony psychiki. Bo jeśli masz e, takie e, tematy jak dużo stresu, perfekcjonizm, bardzo często współistniejący tutaj u moich klientek właśnie po restrykcyjnych dietach, bo powiem Wam, że tylko perfekcjonistki są w stanie przez rok na przykład jeść z kartki. Chyba nikt inny by nie dał rady. Czyli właśnie to są brak asertywności często też z tym powiązany, że ja na przykład nie potrafię odmówić ciastka, nie podpierając się tym, że jestem na diecie, mam dietę od dietetyka i dlatego dietetyk mi zabronił. A powiedzenie, że dziękuję, nie spróbuję, bo ja po prostu postanowiłam zdrowiej się odżywiać i, i dzisiaj po prostu nie mam ochoty na ciastko, to już trudno przechodzi przez gardło osobie, która właśnie nie ma umiejętności asertywnej komunikacji i trudno jest jej bronić swoich granic. Osoba, która nie ma umiejętności asertywnej komunikacji, będzie miała trudność w odmówieniu dodatkowych zadań, więc będzie brała na siebie dużo rzeczy w pracy, będzie zestresowana, będzie przytłoczona, nie będzie miała czasu na posiłki głowy i wysoki poziom stresu będzie rozładowywała przez po prostu jedzenie i często doprowadza się do głodu fizjologicznego nawet, tak? W związku z tym, że nie ma czasu jeść, bo przecież poświęca się wszystkim innym dookoła. No i w efekcie przychodzi do domu głodna i z powodu i tego głodu, i na pocieszenie, no gdzieś tam wjeżdża jedzenie, które jest totalnie e, niewskazane i znowu tutaj się często kobiety zastanawiają, dlaczego ja to robię, przecież wiem, że to jest dla mnie szkodliwe. No ale właśnie robisz to dlatego, że w takich momentach już racjonalny umysł się wyłącza. Po prostu działamy na autopilocie, uruchamiają się takie mechanizmy obronne. Jeżeli wykształciłaś w sobie taki nawyk, że właśnie na stres, na smutek, na złość pomaga czekolada, to po prostu jeśli się te emocje pojawiają, jeśli one osiągną taki kulminacyjny poziom, to po prostu ty już tutaj nie myślisz racjonalnie. To już leci z automatu, sięgasz po czekoladę i nawet nie wiesz kiedy. Więc silna wola, tutaj też już nie ma nic do gadania, dlatego że silna wola działa tylko wtedy, kiedy działa racjonalny umysł. Natomiast w momencie, kiedy doprowadzamy się na skraj takiego wyczerpania, no to po prostu już działają automatyzmy. Dłuższy chyba ten odcinek dzisiaj wyszedł, ale no, chciałam tutaj troszkę szerzej ten temat omówić. Zachęcam Cię do przemyślenia tego wszystkiego, o czym dzisiaj powiedziałam. Mam nadzieję, że to rzuci nowe światło na to, w jaki sposób patrzysz na odchudzanie, że pokażę Ci też inne drogi niż tylko restrykcyjne diety. No i oczywiście zachęcam Cię do śledzenia moich webinarów, wpisów. Ja dużo o tym mówię, właśnie pracuję w takich obszarach z kobietami, właśnie takiego stopniowego, małymi krokami modyfikowania swoich nawyków żywieniowych, również tutaj od strony radzenia sobie z, z emocjami, zmiany tych nawyków destrukcyjnych. Też wspieram właśnie w tym, w jaki sposób sobie te posiłki komponować, bo my po prostu musimy się nauczyć, gdzie są białka, gdzie tłuszcze, gdzie węglowodany, jak to połączyć, ile co ma kalorii. I nie mówię tutaj o liczeniu kalorii, tylko właśnie o takim, no o takim, o takiej orientacji, bo często jest tak, że na przykład siadam z klientką i nawet wspólnie przeglądamy, co tam było zjedzone w ostatnim czasie i oglądamy sobie te produkty, sprawdzamy kaloryczność i okazuje się, że, że właśnie klientki bardzo często nie mają wiedzy i są zdziwione, że to, co jedzą, jest tak bardzo kaloryczne, bo też często wpadamy w taką pułapkę, że wybieramy produkty zdrowe i wydaje nam się, że nasza dieta jest zdrowa i ona może być zdrowa, natomiast okazuje się, że jest bardzo wysokokaloryczna, bo rzeczy, które są <laughs> zdrowe, niekoniecznie są niskokaloryczne. Co więcej, objętość tych posiłków może być niewielka, a kaloryczność wysoka. I odwrotnie, można tak skomponować posiłek, żeby on był dużo objętościowo, żeby był sycący, a jednocześnie, żeby tam tych kalorii nie było za dużo. Żeby było tyle, ile mniej więcej Tobie jest potrzebne. I oczywiście organizm to nie apteka, ale no pewną jakąś wiedzę trzeba mieć po to, żeby właśnie potem sobie to lekko korygować, na przykład wiedząc, że nie wiem, masła orzechowego to można dodać maksymalnie łyżeczkę, albo płaską łyżeczkę, albo oliwy, albo orzechów, no bo po prostu jeżeli nie wiemy, to możemy sobie sypnąć tam tych orzechów dużo więcej i okazuje się, że wtedy bardzo mocno przekraczamy naszą kaloryczność.
Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli masz pytania, to zapraszam Cię, możesz odezwać się na priv. No i oczywiście, jeśli byłabyś zainteresowana współpracą indywidualną czy, czy uczestniczeniem w moim kursie, to też zapraszam, możesz do mnie napisać. Aktualnie trwa trzecia edycja kursu, o którym wspominałam. Pewnie w jakoś w najbliższym czasie, jeszcze nie wiem kiedy, będę uruchomiła czwartą edycję, więc jeśli takim wsparciem jesteś zainteresowana, to też daj mi znać, wtedy powiadomię Cię, jeżeli będę uruchomiła kolejną edycję. Miłego dnia Ci życzę i pozdrawiam Cię serdecznie.